Samochwała. Jan Z. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Jajeczka, Iwan Suć. Kut, kudak, kut, kudak, jajka zniesła jaskuła. Uzmiała cubatka kryk. Tak, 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 skazał indyk. I karowa kaza. Mu, a kamu. I awiecka jak pacuła, prajajecka zabiajała. Me, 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 moza mnie? Kusa kryknął, oho, ho, zakacięła ty cacho. Тут якраз прийшла Маринка, невеличка я dziewczynka, jajka kuracka zniosła i sobie jacho uziała.